Misiu, a może gdzieś pójdziemy?
No co jest, Złotko? Nie, nie da rady.
No ale tak się odmówił się chodźmy. No proszę cię. No chodź.
Słuchaj, ty jesteś tutaj ze mną i naprawdę mi już nic więcej nie potrzeba.
Ej, nie bądź przymułem, okej?
Nie, naprawdę zostanę.
Ale pieprzysz, idę.
No i gdzie idziesz?
Wyprowadzam się.
No to się wprowadź, chodź.
Cześć.
Mogłaś jeszcze bardziej ruszać tyłkiem przy tym gościu wczoraj, wiesz?
No, nie mogłam, bo to była tylko zabawa.
Tak, dla ciebie to była tylko zabawa, tak?
No.
Mhm. To uważaj, żebyś mi się kiedyś też nie pomyliła z inną partnerką.
Ej, a może by ci się miała z kim pomylić?
Mhm. Nie bądź taka do przodu, wiesz? Wiesz co, ta jajecznica w ogóle nie jest słona. Mogłaś przynieść tu?
Nie. Ale słuchaj, ustalmy coś. Moja świeca pali się z dwóch stron i potrzebuje dużo powietrza, żeby nie zgasnąć. Kleisz to?
Kleję. Ale do czego ty bijesz?
No, misiu, skoro kleisz, to na noc bierzemy jeszcze jedną parę.
Że co?
No i co się tak dziwisz? Wiki ma nowego faceta, podobno będzie ciacho, no to chciałam go zobaczyć, no nie?
No dobra, ale co ja mam do tego?
Bo twoja w tym głowa, żebyśmy się obudzili w jednym mieszkaniu.
<laughs> Bo co?
Bo się przeprowadzę, głuptasie.
Dobra. Wiesz co? Przynieś mi teraz pakiet.
Pan to zrobi.
Takie piękne dziewczyny można spotkać w parku.
No, tak.
Ej, przestań!
No co?
To właśnie inny sposób, no nie?
Cześć, Wiktoria.
<laughs> Cześć, Maciej jestem.
No, a gdzie jest twój facet?
O, ja mam sprawę teraz, nie wiem, co się stało z Matką. Zawsze był wcześniej, nawet przychodzi, dzwoni, kiedy będzie. A teraz nie wiem.
Złotko, przepięknie wygląda, że się denerwujesz. Chyba nie chcesz jeszcze tylko.
Tak.
Ej, ale ty jesteś czekolada.
Nie, no spokojnie, czekolady starczy teraz, dobra.
Ej, no popraw mnie tą bajerę, no tak kiepska.
A, przestań.
Ja naprawdę, przepraszam. On zaraz przyjdzie.
Dobra, Wiki, spoko. A w sumie mnie już strach zobaczyć, bo jak będą to nie wiem, może codziennie.
Nie, nie stanie się, naprawdę. On zaraz przyjdzie. Ja nie wiem, on na pewno są w korku, może autobus, może gumę zapalił albo coś.
No, ale nie ma go teraz.
Naprawdę. Lada chwila, on przyjedzie. No proszę bardzo.
No zadzwoń jak będzie, dobra?
Idziemy?
Będę czekał godzinę.
Nie, nie, przyjdę jak będzie.
Tak.
Dobra, to idziemy. Pa. Zadzwoń, pamiętaj.
Dzwonimy.
Jasne, cześć.
Narka, miło było zobaczyć.
Dobra.
No,
Szybko.
No. A to się trudno pobawić. Nie martw się przecież.
Teraz.
O rany zawdycha. Został guziczek. Patrz.